10 lipca 2017 roku podczas prac budowlanych na kwadracie, tuż przy pomniku II Armii Wojska Polskiego, budowlańcy natrafili na schron przeciwlotniczy. To jest jedno z dwóch wejść właśnie do tej szczeliny przeciwlotniczej, która znajduje się między ulicami Chrobrego i Dąbrowskiego. Proszę Państwa, to nie jest nowa gra komputerowa. Znajdujemy się obecnie parę metrów pod ziemią na gorzowskim kwadracie w szczelinie przeciwlotniczej.
Od wiosny 1942 roku Rzesza była intensywnie bombardowana, jak wiemy, mieliśmy bombardowanie Akwizgranu, Kolonii, Hamburga. Więc w 1944 roku wydano dyrektywę podpisaną przez Schmidta, który kompletnie jakby zmieniał strukturę organizacyjną obrony przeciwlotniczej. Śluza była zaopatrzona w drzwi hermetyczne obustronnie, które miały od strony wewnętrznej drzwi drewniane już, prawda, do której przychodziła ludność cywilna. Natomiast ten ciąg, który tutaj widzimy, to już z ludnością cywilną, dodatkowo był zaopatrzony w ustępy. No i to, co jest najważniejsze, również elementy w postaci wyposażenia na wypadek zasypania i trafienia, prawda, czyli kilofy, młoty, to co pozwalało się ludności cywilnej wydostać przez wyjścia ewakuacyjne, które były umieszczane po obu stronach szczeliny przeciwlotniczej.
Odkryta podziemna budowla to schron przeciwlotniczy, biegnąca równolegle do ulicy Chrobrego. Korytarz zbudowany jest z jednakowych płyt betonowych o wysokości około 2 metrów i szerokości około 1,5 metra. Cały korytarz ma długość 60 metrów, 7 razy skręcający pod kątem 90 stopni.
To, co widzimy tutaj, INN 23 17 23, to już są elementy, które pokazują, w jaki sposób te obiekty należało ze sobą łączyć, gdzie było ich wnętrze i które zakładki, bo to jest wszystko na zakładkę było robione, które elementy do których przynależały.
Czy możemy stwierdzić, w którym roku powstał ten schron?
Ten schron na pewno powstał po 1944 roku, dokładnie po lipcu, po 15, 29 lipca.
To jest nasz gorzowski obecnie kwadrat, tak?
To jest obecny kwadrat, dokładnie, tak jak tutaj mamy ten obrys pokazany. Ulica Żukowa to jest oczywiście dzisiaj ulica Jarosława Dąbrowskiego, natomiast ten obszar, który mamy od strony ulicy Chrobrego, pierwotnie zajmował cmentarz żołnierzy rosyjskich, który po 1952 roku, tak jak mówiłem, został przeniesiony na ulicę Walczaka. Nastąpiła ekshumacja przed 1952 rokiem. Było to 210 grobów.
Przejdźmy dalej, bo ja już umieram z ciekawości, co jest za kolejnym zakrętem.
Tutaj były ławki, prawda? Wzdłuż były drewniane ławki. To, co widzimy tutaj, to jest już wyjście na śluzę przeciwgazową. Na tym obszarze mogło pomieścić się 50 osób, prawda? Więc możemy sobie wyobrazić po 25 osób w jednym szeregu wzdłuż ławek. To jest akurat pomieszczenie, które wykorzystywano gospodarczo. Tutaj były drewniane drzwi, to była śluza przeciwgazowa. Tutaj mamy jeszcze otwory doprowadzające wcześniej w elektryczność. Jest pytanie w dalszym ciągu otwarte, dlaczego akurat na kwadracie znajdowały się trzy obiekty bliźniacze, dlaczego nie stworzono większej konstrukcji, tylko obiekty oddzielne. Jest kilka znaków zapytania, ale generalnie uważam, że to jest duży sukces, że Gorzów taki obiekt posiada i na pewno należałoby go rozpowszechnić.
Szczelina przeciwlotnicza na kwadracie to strzał w dziesiątkę, ponieważ u góry mamy nowoczesny plac zabaw, miejsce spotkań, piękne miejsce latem, wiosną i o każdej porze roku, ale tuż obok wejście do schronu, który powstał w czasie II wojny światowej.
Dokładnie tak. I to jest wyjątkowa, nie chcę powiedzieć tutaj atrakcja, ale coś wyjątkowego faktycznie, bo z jednej strony mamy bardzo uczęszczane miejsce, ożywione, restauracje, kafejki i plac zabaw, ale z drugiej atrakcję turystyczną.
Wewnątrz schronu znaleziono kilka przedmiotów codziennego użytku, takich na przykład jak hełm, miska, łuski od pistoletu oraz pędzel do golenia. Kto wie, czy może właśnie w tym miejscu nie był stylizowany najsłynniejszy wąs III Rzeszy.